Witam, zapraszam na omówienie pewnej dziwnej sygnalizacji świetlnej na kanale Stop Ham 1329 odcinek. Mniej więcej od minuty 23 mamy taką scenkę, którą omawiałem we wcześniejszym filmie o owieczkach, ale nie tak szczegółowo. Myślę, że tutaj trzeba by to bardziej szczegółowo omówić. Mamy tu takie dziwne sygnalizatory. Tu nad prawym pasem mamy dwa sygnalizatory. Ten drugi jest jakiś taki podwójny. Wydawało mi się, że tam jest normalnie zielone i czerwone, ale to piszą w komentarzach ludzie, że to może być żółte. Nie widzę dokładnie. To najpierw się świeci, to niby żółte, potem mruga i potem się włącza czerwone. No, teraz mrugo. Teraz się świeci, a teraz się włącza czerwone. Nie widzę, jaki to jest kolor. Możemy przyjąć, że jest żółte sobie. I teraz tak, po pierwsze, czy to jest legalne, po drugie, co to w ogóle oznacza coś takiego. Już tam tłumaczyłem we wcześniejszym filmie, że jak jest na przykład ta sygnalizacja z tą strzałką warunkową, to tam się do czerwonego nie musimy stosować, bo nie jest nigdzie opisane, co to czerwone oznacza. W przypadku tego to jest S2, jeżeli pamiętam, z tą strzałką warunkową, no to nie ma opisanego tam, co te poszczególne kolory oznaczają. Więc możemy się do tego nie stosować. No tu akurat nie ma tej strzałki warunkowej, no jest takie dziwadło. A teraz no, też można się zastanawiać, czy to w ogóle traktować jako jeden sygnalizator, czy jako dwa. No bo ta strzałka warunkowa, no to też jest tak jakby dwa sygnalizatory koło siebie. No to może to też są jeden sygnalizator taki podwójny jest. No jeżeli to jest, traktujemy jako jeden podwójny, no to jest nielegalny, nie ma czegoś takiego w przepisach, nie musimy się do tego stosować. Teraz tak, jeżeli to jest tak, tam mówią, że to jest czerwony i zielone i żółte, no w tym normalnym rozporządzeniu o znakach drogowych nie ma czegoś takiego. Jest tam w tych szczegółowych, tam w warunkach szczegółowych, technicznych, tam dla znaków i sygnałów drogowych. Jest coś takiego w punkcie 4, 2, 3, ale nie wiem, bo ja to tak patrzę, to chyba są dwa te punkty 4, 2, 3. No to <laughs> w tym, który jest zatytułowany sygnały nadawane w sekwencjach innych niż podstawowa. No to tu jest coś takiego.
W sygnalizacjach wzbudzanych przez tramwaj na przecięciach drogi z torami tramwajowymi stosuje się sygnały czerwony i sygnał żółty o następującej sekwencji. Żółty migający, żółty stały, czerwony, żółty migający. No i to jest dyskusja tam pod tym stophamem. No i tu komentator spadaj, spadaj twierdzi, że no to nie jest zgodne z tym rozporządzeniem, bo to nie jest na przecięciu drogi. No z tym można by się nie zgodzić, bo no tu jest wiadomo, że tam przepisy to jest bełkot. No tu w tej sytuacji myślę, że określenie na przecięciu, no to oznacza w pobliżu przecięcia, tak to należy rozumieć. No przecież wiadomo, że na torach tramwajowych, na środku torów nie stawiamy sygnalizatora. No oczywiście czepiać się tego można, no bo język powinien być precyzyjny, jasny, szczególnie w przepisach. No to powinni napisać, że przy przecięciu, przed przecięciem, no coś takiego, a nie, że na przecięciach drogi. No ale dobra, powiedzmy, że to rozumujemy w sensie, że w pobliżu i że można coś takiego stosować. No ale to, że można stosować, że gdzieś tam jest to dopuszczone, no to chyba nie znaczy, że można stosować coś, co jest bez sensu i coś, co nie wiadomo, co ma oznaczać i tak dalej, i tak dalej. I coś, co dezorientuje, no to chyba nie jest dozwolone, mi się wydaje. Nawet jak tam teoretycznie niby jest napisane, że można stosować, że się nawet stosuje się. No i dobra, no co z tego, że się stosuje, skoro no ja nie widzę, żeby to było gdzieś opisane, co to oznacza. No w ogóle nie dopuszczam sygnalizatorów czy tam znaków innych niż w tym normalnym rozporządzeniu o znakach drogowych, no bo tu jest opisane, co konkretnie takie te znaki i sygnały oznaczają. No jak tu nie jest opisane, no to skąd kierowca ma wiedzieć, co to oznacza? Także tam ja w ogóle bym tam olał to całe rozporządzenie o warunkach technicznych. No to jest dla budowniczych dróg, a nie dla nas, dla użytkowników. No nawet jeżeli uznamy, że jest to tam dopuszczone, takie umieszczanie, no to co to oznacza? No nie jest to, nie widzę, żeby to było gdzieś opisane, co to oznacza. No <laughs> jak nie wiadomo, co oznacza, no to się do tego nie stosuje, no prosta sprawa. Więc summa summarum uważam, że nie jest to legalne, no mimo, że tam niby jest w tym rozporządzeniu taki zapis. Co my tu jeszcze mamy za problemy? No nie wiemy, co oznacza. Teraz oprócz tego, że my tu mamy te sygnały nad pasami ruchu, no to jeszcze mamy tutaj sygnały z boku. I tu mamy kolejny problem, no bo Też nie widzę, nie przypominam sobie takiego zapisu, który by tam tłumaczył, co oznacza sygnalizator nad pasem ruchu. No jest ogólny zapis, co oznacza znak nad pasem ruchu. Niby sygnalizator jest znakiem, no ale tak jak czytamy te przepisy, te rozporządzenia, no to tam jest to traktowane osobno. Osobno się wymienia znaki, osobno się wymienia sygnały. No, czyli no wniosek był z tego, myślę, że to <laughs> należałoby wyciągnąć, że to w przepisach jest to traktowane jako oddzielny byt. Skoro oddzielny byt, to powinno być oddzielnie w przypadku sygnałów napisane, co oznacza sygnał nad danym pasem ruchu, co oznacza sygnał z boku i tak dalej, i tak dalej. No ja tego nie wiem. Albo tego nie ma, albo tego nie znalazłem. No i dobra, nawet jeżeli przyjąć, że to jest tam tak jak znak drogowy, czyli nad pasem ruchu, oznacza, że dotyczy tego pasa ruchu, no to te z boku co oznaczają? No to te z boku oznaczają, że wszystkich dotyczą pasów ruchu. No więc to, że my tu mamy jakieś sygnały nad pasem ruchu, to nie znaczy, że nie mamy tych z boku sygnałów, które dotyczą wszystkich pasów ruchu. No czyli też się musimy do nich stosować. No i teraz mamy tak, mamy ten dziwny sygnalizator dwu tam stanowy. No to uważam za nielegalny. No nie jest opisane, co to oznacza, <laughs> co te kolory oznaczają, no czyli nic nie oznaczają. To bym w ogóle ten sygnalizator pominął, on nie ma żadnego znaczenia, uważam. Tam czy on jest legalny, czy on jest nielegalny, czy no można sobie stosować go, ale no, nic on nie oznacza. No to jaki jest sens stosowania takiego czegoś, nie wiem. No i teraz mamy tutaj te dwa sygnalizatory. Jeden jest kierunkowy. Aha, no jeszcze z drugiego powodu jest to nie, jeszcze z drugiego, tam z kolejnego powodu jest to nielegalne. No bo rozporządzenie mówi, no pytanie, czy można nad jednym pasem ruchu stosować no dwa oddzielne sygnalizatory. No i rozporządzenie mówi, że tam niby można, ale to sygnalizatory kierunkowe. No tu mamy S1, który nie jest, to jest sygnalizator ogólny, nie jest to kierunkowy, a ten drugi nie wiadomo czym jest, bo nie jest opisany. No nawet jeżeli jest kierunkowy, no to ten pierwszy nie jest kierunkowy, no więc nie można czegoś takiego stosować. Czyli no znowu jest to wszystko nielegalne. Teraz no, <laughs> jeżeli to wszystko jest nielegalne, no to może w ogóle do sygnalizacji nie powinno się stosować. No to czyli tą całą sygnalizację powinno się olać. No to moim zdaniem to jest tak się powinno prawidłowo stosować na tym skrzyżowaniu. No to wszystko tu jest nielegalne, no czyli olewamy sygnalizację świetlną, stosujemy się wyłącznie do tam pozostałych znaków drogowych. Chociaż też się można zastanawiać, czy w ogóle w takiej sytuacji w ogóle do czegokolwiek się tutaj stosować, no bo całe skrzyżowanie jest nielegalne w takim wypadku. Czyli jedziemy tam na pałę.
Także różne tu warianty można stosować. Dobra, załóżmy, że nie ma tego dziwnego sygnalizatora i mamy tylko te dwa. No to do którego się teraz stosować? Na jednym się świeci zielone, na drugim się świeci czerwone. No i teraz no znowu pytanie do tych mędrców wszystkich, którzy twierdzą, że to rozporządzenie, które mówi, że sygnalizacja ma pierwszeństwo przed znakami drogowymi. No ja tłumaczę, że no nie ma to ten zapis sensu, no bo nie ma sprzeczności między znakami a sygnałami. No, znak mówi, czy masz pierwszeństwo, a sygnał mówi, czy wolno ci jechać, czy nie wolno jechać. No i tutaj też mamy taką kwestię podobną do rozstrzygnięcia. No jeden sygnał mówi, że jest zezwolenie na jazdę, a drugi mówi, że nie ma zezwolenia na jazdę. No czy to jest sprzeczność? Ja nie widzę sprzeczności. No jest <laughs> znaczy no zezwolenie. Zezwolenie to nie znaczy, że masz jechać, tylko że wolno ci jechać. Jest dopuszczona jazda, a drugi mówi, no nie, jednak nie jest dopuszczona. No gdyby to zielone oznaczało nakaz jazdy, no to byłaby sprzeczność. No nakaz jazdy jest sprzeczna z zakazem jazdy. No ale dopuszczenie jazdy a nie jest sprzeczne z zakazem jazdy. <laughs> Znaczy, no oczywiście można się kłócić, ale... No i teraz, no nie wiem, czy takie sytuacja występuje. No ale gdyby się ten ogólny, na ogólnym by się świeciło czerwone, a na tej strzałce by się świeciło zielone. No to wolno jechać, czy nie wolno jechać? No moim zdaniem nie wolno. No, nigdzie nie jest napisane, że jak mam tu, że jak mi się tam na jednym świeci zielone, a na ogólnym się świeci czerwone, to do ogólnego nie muszę się stosować. No gdzie to jest napisane? Czyli no jeżeli się świeci czerwone na tym ogólnym, no to w żadnym kierunku nie mogę jechać. No to jest sygnalizator ogólny, on mówi o wszystkich kierunkach, jest umieszczony z boku, czyli obowiązuje na wszystkich pasach ruchu, należy się do niego stosować. Czyli jak tu jest czerwone, no to nie wolno jechać w żadnym kierunku, koniec, kropka. Dobra, tam summa summarum, żeby za dużo tam nie filozofować, no to no przy całym tym bałaganie, no jak, żeby doszukiwać się jakiejkolwiek legalności, sensowności, no to po prostu tego sygnalizatora bym olał. On tak naprawdę tutaj niewiele zmieniał, no bo on to taką <laughs> pełni funkcję informacyjną. Moim zdaniem, no to, że tu się czerwone świeci, no to nie trzeba się zatrzymywać. No ten sygnalizator nic nie oznacza. No ale no jeżeli jedzie tramwaj z przeciwka, no to trzeba się zatrzymać. A przypuszczam, że świeci się czerwone wtedy, gdy jedzie właśnie tramwaj z przeciwka. Więc tak na jedno wychodzi.
No i tak jak powiedziałem, do tego ogólnego należy się stosować, nawet jak się jest na lewym pasie. No bo to mnie nie interesuje, że tu jest tam nad tym lewym pasem sygnalizator kierunkowy, no ale z boku mamy ten ogólny i on dotyczy wszystkich pasów ruchu. No jak ktoś uważa inaczej, no to niech mi poda przepisy, które mówią, że mogę sobie ten ogólny sygnalizator umieszczony z prawej strony olewać.